Dzień dobry, moi drodzy, w kolejnym dniu w Paryżu. My wstaliśmy dzisiaj dość rano, zjedliśmy śniadanko i przyjechaliśmy teraz do Luwru pozwiedzać muzeum. Głównym celem oczywiście jest Mona Lisa, ale też chcieliśmy tak ogólnie troszeczkę pojednać się z kulturą, może dość szybko, bo tak trochę na wariackich papierach, ale no. Dobra, więc jeżeli chodzi o bilety, to my je rezerwowaliśmy online i to bardzo polecamy. Teraz przeszliśmy pod posąg Wenus z Milo. Zobaczcie, tak się prezentuje. Nie jest tak znany oczywiście jak Mona Lisa, ale myślę, że większość z Was go chociaż kojarzy. Louvre ma tyle dzieł sztuki, że jest to po prostu niewyobrażalne. Natomiast jeżeli chodzi o samo wejście do Luwru, to musicie mieć covidówkę. Tak samo jak wczoraj byliśmy w restauracji, to musieliśmy pokazać covidówkę. Tak teraz, aby wejść do Luwru, też musieliśmy pokazać covidówkę.
We were staying in Paris to get away from your parents. And I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out out on the terrace. I don't know if it's fair, but I thought, how could I let you fall by yourself? Well, I'm wasted with someone else. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything. They'll say that I was clever. If we go
Zobaczcie, moi drodzy, Francja budzi się do życia. Naprawdę rzadko kiedy można zobaczyć tak pusty Paryż, więc korzystam wam, nagrywam, bo wczoraj wieczorem jak byliśmy, to tutaj był taki tłum. Nie jestem przygotowana na vlogowanie na tym wyjeździe. Zobaczcie, chciałam wam nagrać kafejkę, bo mega jest urokliwa, ale padła mi bateria w kamerze, więc no, teraz idziemy do bardzo znanego miejsca. Akurat robię zdjęcia kafejce. Idziemy do bardzo znanego miejsca. To jest Palais Royal. Ci te czarno-białe stopnie. Jak to wymyśleć, żeby wyszło <laughs> dobre zdjęcie? To jest pytanie. Ale mega to wygląda sztos. Ciekawa jestem w ogóle, jaki był zamysł zrobienia tych stopni. Idźmy do kolejnego Instaspotu. Tym razem jesteśmy w Café de Flore. Mega to wygląda. Tutaj wszyscy, zobaczcie, szykują się na foty. A generalnie, żeby tu wejść, to jest kolejka.
No ale wiecie, czego się nie robi. <laughs> Chcieliśmy zrobić zdjęcia w Café de Flore, czyli takim bardzo słynnym spocie. Ono tam się znajduje, ale niestety jest tam taki tłum, że po prostu się nie da fizycznie zrobić tej foty. Ale zobaczcie, tutaj mamy Les Deux Magots, nie wiem, czy jak się to się wymawia, ale też super miejsce na zdjęcia i fajnie to naprawdę wygląda, więc wybierajcie to zamiast tamtego. My właśnie spóźniliśmy się na metro, więc mam tutaj chwilę Wam poopowiadać. Generalnie te dwie restauracje, co Wam pokazywałam, i Café de Flore oraz tą drugą, to one są bardzo znane i bardzo dużo takich znanych osobistości tam przychodzi, więc warto też tam, wiecie, pokręcić, może kogoś spotkacie. Nie no, tak serio. No to takie po prostu mega znane miejsca w Paryżu. Jeżeli chodzi o metro, to już Wam wspominałam, że na metrze to się dzieją najdziwniejsze rzeczy. Na przykład wczoraj, jak byliśmy wieczorem, wracaliśmy z kolacji koło 22, to znaczy to nie było dziwne, żeby nie było. W sensie powiem Wam na przykład, jak właśnie sprawdzają bilety na metrze. Stoi sobie dwóch panów policjantów w korytarzu i jeden pan do sprawdzenia biletów. Policjanci tak jakby torują drogę i musisz pokazać ten bilet. <laughs> Ja tak nie wiedziałam, no nie sądziłam, że tak się sprawdza te bilety. I <laughs> szłam i ten pan mówi coś tam po francusku, nie? A ja mówię, no thank you. I idę, bilet, tickets, tickets. A ja, myślałam, że... I powiedziałam do niego, że po angielsku się myślałam, że pan coś sprzedaje. Kuba się ze mnie później śmiał, mówił, że mogłam mu tego nie mówić, bo może mu było przykro. Znajdujemy się teraz na dachu Galerii Lafayette. Zobaczcie, jaki z niej jest widok. To jest opera, jest wieża Eiffla. Ulica mega pięknie z kamienicami. Mega to wygląda i jest widok na cały Paryż. Więc takie miejsce to jest must have w przyjściu tutaj. A generalnie na przykład windą tutaj nie dojedziecie i też wejście przy windzie jest zamknięte, więc musicie przejść praktycznie przez całe piąte piętro, żeby tutaj dojść. Więc no tak w razie W to od razu pamiętajcie. O, tutaj Kuba już robi zdjęcia, my też oczywiście zrobiliśmy zdjęcia, więc no, tak się tu prezentuje. Mega.
Down, then we go down together. We'll get away with everything. Let's show them we are better.
Przyjechaliśmy teraz pod Moulin Rouge, pewnie to jest się kompletnie inaczej czyta, no ale trudno, musicie mi wybaczyć. Zobaczcie, jak to mega wygląda, klimat jest niesamowity, aczkolwiek jakie tu są korki i ile tu jest ludzi, to jest niewyobrażalne. Naprawdę, żeby zrobić jakieś foto bez samochodów albo bez ludzi, no to graniczy z cudem, albo trzeba przyjechać bardzo wcześnie, ale teraz słońce wstaje też koło 8 w Paryżu, <laughs> więc naprawdę jest ciężko, no ale Przynajmniej można zobaczyć, a mam nadzieję, że zdjęcia też Wam się troszkę spodobają. Ja się tak też specjalnie ubrałam w stylizację trochę czerwoną, z beretem i tak dalej, żeby się podpasować do otoczenia. Teraz może jeszcze kupimy kartki. Jezus, to jest taki ruch. Dramat. To nie na nas, jak coś to nie na nas, ale wszyscy to chodzą na czerwonym. Jest taki chaos. Paryż to miejsce, w którym na każdym kroku są piękne spoty. Mega. I tutaj też kolejne w kwiatach. Pięknie to wygląda. A teraz przyszliśmy na zdjęcia do takiej klimatycznej budki. Tutaj już pani robią. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzeba czekać na zdjęcie 4 minuty. Dzisiaj przyszliśmy na takie małe tarty. I zobaczcie, tutaj pani robi na bieżąco. Można sobie oglądać. My właśnie przyszliśmy, żeby to nagrać. W Paryżu generalnie to jest mega dużo fantastycznych knajp, kawiarenek z mega klimatem. No więc generalnie teraz przyszliśmy właśnie na te tarty. Tutaj Wam wkleiłam, jak to się robi. A teraz jeszcze bierzemy sobie koktajl, pijemy, a później jeszcze pójdziemy na coś konkretnego. Może kolejność odwrotna, ale no, na to pozwala czas. No, więc my bierzemy się za jedzenie i do zobaczenia w jednym pięknym miejscu.
We were staying in Paris to get away from your parents. You look so
Moi drodzy, jesteśmy właśnie na moście, przy którym pierwszego dnia przypomnieliśmy sobie, że karta została w hotelu na stoliku na śniadaniu. Karta, mam na myśli mikro SD, czyli taką bardzo, bardzo malutką. Bo dałam Kubie, on <laughs> zapomniał włożyć i zostało to. I niestety on wrócił, ale karty tam nie było. Szukał na podłodze, ale było po śniadaniu. Co było, Kuba, po śniadaniu? Powiedz? Po śniadaniu było.
Odkurzanie.
Tak jest. Więc musieliśmy kupić tą kartę Ale przez to pierwszego dnia prawie nie mamy materiału. No, ale dobra, więc dzisiaj już jest ostatni nasz dzień w Paryżu. Za mną pięknie rozpościera się wieża Eiffla i jedziemy teraz na Wersal. Na Wersal, aby pojechać z naszego hotelu. Byliśmy teraz w hotelu Fabrik. Trzeba pojechać metrem, później z metra przejść na RER C po tym właśnie przepięknym moście. No, powiem szczerze, że takie spacerki to ja lubię. <laughs> Kto nie lubi z takim widokiem. Tu jest Sekwana, pod nami pięknie się rozpościera, dalej jest widok na wieżę Eiffla, a z drugiej strony jest też Pont Aleksandre, na którym też Wam pokazywałam, jak robiliśmy zdjęcia. Więc no generalnie powiem Wam, że ten wyjazd był owocny mega w materiał.
Standing there with a frown and a cigarette, posting pictures of yourself on the internet, out on the terrace. We breathe in the air of this small town on our own.
Teraz chyba ktoś bardzo ważny jedzie, bo cała kolumna przejechała. W Paryżu no to w sumie bardzo dużo osób ważnych mieszka, ze względu na przykład na ceny mieszkań. Jak widzieliśmy jakąś ofertę tam biura nieruchomości przy ulicy, no to jakieś takie średniego stanu, bardzo średniego stanu mieszkanie kosztowało 460 tysięcy euro. Więc nawet na euro to jest dużo, a na złote, czyli raz tam prawie 5, no to jest bardzo, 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 bardzo dużo. Jeżeli chodzi o RER C, to to jest taka kolejka. I tak, zobaczcie, wygląda stacja. No to jest taka, wiecie, lepsza stacja. Generalnie tak stacje tutaj za często nie wyglądają. Idziemy sobie na dół. Tak jak wspomniałam, chciałam Wam pokazać właśnie, jak wyglądają stacje metra. No w sumie to jest pociągowa, ale metra wygląda tak samo, tylko trochę czasem gorzej. I jest bardzo zimno w korytarzach, bo są mega przeciągi. No dobra. I teraz muszę wyjąć bilet. Czekajcie. Właśnie, i różnica w metrze, a w tej stacji pociągowej jest taka, że mamy tutaj kilka pociągów z jednego przystanka. A na przykład na metrze, jak wejdziecie już na jeden przystanek, to jest tylko jeden pociąg. Okej, tak jakby z jednej stacji może jechać kilka linii, ale finalnie jak wejdziecie już na konkretny przystanek, to jest tylko jedno, więc no nie możecie się zgubić. I zobaczcie, te pociągi mają dwa piętra, tak? Zobaczcie, jaką witrynę ma McDonald's w Wersalu. Taką niebieściutką i są jakieś tam żółte znaki, no ale jednak.
Powiem Wam, że w Wersalu jest naprawdę mega ekskluzywnie i wszystko jest takie uporządkowane. Zobaczcie witryny, tak samo jak i w Maku, tak i tutaj. Wszystkie są, wiecie, w jednym stylu, tak? Mega to wygląda. Przyjechaliśmy pod muzeum we Wersalu, przyszliśmy w sumie z buta. No i nie wiem, czy uda nam się wejść, bo są takie kolejki, że chyba dzisiaj to po prostu nic z tego. Generalnie mieliśmy bilet na 13, teraz już jest 14. No ale to nic, ale chodzi o to, że i tak czy siak są mega kolejki. Wielka szkoda. No ale trzeba szukać pozytywów, przynajmniej zobaczymy takie piękne miejsce, jakim jest Wersal. No i weszliśmy do muzeum w Wersalu. Moi drodzy, pierwszy raz w życiu spóźnianie miało u mnie plus. Weszliśmy tutaj praktycznie w 5 minut, no do 10, do 10, no. Zobaczcie, jak pięknie tutaj jest. Mega, jaki przepych. Ale niesamowicie też wygląda.
And glass with the thrill of it, getting drunk on the past we were living in. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything, they'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything.
Nasz wyjazd zmierza ku końcowi. Zobaczcie, teraz sobie poszliśmy na ulicę Uniwersytecką, czyli taki mega znany spot, żeby zrobić zdjęcia z wieżą Eiffla. I zobaczcie, ile jest ludzi. Generalnie Kuba się śmieje, że tam, gdzie nie pójdziemy, to jest mega dużo ludzi i jakieś koleje. No. Może nam się coś uda ładnego zrobić. Wielkiej ilości osób. Myślę, że ten kadr jest tego wart po prostu, bo zobaczcie, naprawdę niesamowicie to wygląda. Szkoda, że my nagrywamy w poziomie, a nie w pionie, ale no, musicie się zadowolić. A w ogóle te kamienice tutaj robią takie wrażenie. Wow.
Let's show them we are better.
Show them we are, show them we are, let's show them we are, show them we are, show them we are.